Dzisiaj o e-ticket, a tak naprawdę o tym, jak wypełnić ten formularz, który dotyczy każdą osobę, która do Dominikany chce polecieć. Co należy mieć, zanim zaczniemy wypełniać? Paszport, bo będziemy musieli wpisać jego numer, numer rezerwacji z linii lotniczej, w naszym przypadku jest to Condor, więc lecimy z międzylądowaniem Warszawa-Frankfurt i Frankfurt-Punta Cana. Wiedzieć właśnie, skąd się leci, czy leci się przez jeszcze jakieś państwo, miasto i do jakiego portu lotniczego zawitamy, jaka jest data wylotu, numery lotów i numery rezerwacji samej linii lotniczej. Chyba powiedziałem wszystko, możemy zabierać się za wypełnianie formularza. Nie jest on bardzo skomplikowany, wypełnia się go szybko, myślę, że w kilkanaście minut jesteśmy w stanie to zrobić. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Zapraszamy. Zainteresował Cię temat? Wejdź na nasz kanał na YouTube Casa Dominicana.